Witajcie bardzo serdecznie. Po pewnej przerwie wracamy do analiz bez silnika. Przerwa wynikała głównie z tego, że nie grałem, choć nie będzie to do końca prawdą, bo oczywiście pamiętamy, że brałem udział w Pucharze Świata, ale jako że nie zrobiłem tych analiz bezpośrednio po partiach, to potem już nie chciałem do nich wracać, zwłaszcza że nie były to najprzyjemniejsze wydarzenia w mojej przygodzie z szachami. Dzisiaj jednak wracamy do tematu, bo są podobno osoby, które tęsknią za tymi materiałami, a jako że dzisiaj ruszyła Ekstraliga Czeska, czyli drużynowe Mistrzostwa Czech na sezon 2025-2026 i ja się pojawiłem w barwach drużyny z Nowego Boru, to pojawiła się okazja, żeby partię, którą dzisiaj w sobotę rozegrałem, dla Was skomentować. Moim rywalem był zawodnik o rankingu 2410 Jakub Kusza, czy Kusa, właściwie nie wiem, jak to się wymawia, Kusa zapewne. Zawodnik, którego średnio kojarzę, to znaczy widywałem go w poprzednich sezonach. Jest to zawodnik dużo młodszy ode mnie, także nie za bardzo wiedziałem, czego się po nim spodziewać. Miałem kilka podszeptów od kolegów z drużyny, którzy sugerowali, że jest to gracz dobrze przygotowany debiutowo, no i bazując na tej wskazówce wybrałem konkretny kierunek w przygotowaniach, czyli gdzieś tutaj spróbować przeciwnika zaskoczyć i szybko zejść z teorii, czyli właściwie coś, co robię dość często. Zobaczmy, co poszło. Ja zagrałem sobie skoczkiem na F3, spodziewałem się, że przeciwnik tego raczej nie będzie się spodziewał. Zresztą akurat na lidze czeskiej jest tak, że zawodnicy znają kojarzenia bardzo krótko przed partią. Jest to troszkę niefajne, no ale takie są realia. Natomiast nasza drużyna stosunkowo dobrze przeanalizowała, taką szpiegowską robotę zrobiliśmy, gdzie mogą grać nasi potencjalni rywale. Okazało się, że Bartek Heberla nie zagra ze mną dzisiaj, bo przebywa w Szwecji na lidze szwedzkiej. Janek Malek gra na półfinale Mistrzostw Polski. Inni zawodnicy zagraniczni, Van Forest przebywa w Kosowie, Hakobian w Armenii, ktoś tam jeszcze, już nie pamiętam nawet kto jeszcze, na jakimś innym turnieju. No i nagle okazało się, że niemal na pewno moim rywalem będzie właśnie Kusa, który po skoczek F3 najczęściej odpowiadał D5 i tak tutaj postanowił znowuż wybrać ja G3 i on goniec G4, czyli właśnie coś, czego się spodziewałem. Jest to oczywiście absolutnie normalne.
Zagranie czarnymi to jest tutaj sporo różnych ustawień na skoczek F3 i G3, natomiast akurat na tę linię miałem taki malutki pomysł i zagrałem skoczek E5 z atakiem na gońca, goniec odchodzi na F5, bo to najsensowniejsze pole. No i teraz C4. Jest to wariant, który no nie ma jakiejś specjalnie dobrej reputacji. Tutaj najlepszym ruchem dla czarnych jest F6, które nastąpiło. Natomiast już widzimy, <clears throat> na samym początku staje taka pozycja, niestandardowa pozycja, w której czarne mają jednego pionka w centrum, białe póki co nie ruszyły ani pionkiem D, ani pionkiem E. To wszystko już na samym początku wydaje się dość takie niestandardowe. Zapewne pamiętacie, chociaż może i nie, to przypomnę, była tutaj bardzo słynna partia, chociaż niekoniecznie w tej kolejności ruchów, natomiast jeżeli <clears throat> czarne zagrają tutaj C6, jeżeli czarne zagrają tutaj C6, to moi drodzy może dojść do fajnej sekwencji, chociaż konsekwencje tutaj dla czarnych będą przerażające. Mianowicie hetman B3, hetman B6, bicie, bicie, tak. I w partii, jeśli się nie mylę, Caruana Firouzja, chociaż tutaj już czarne chyba stoją troszkę gorzej, aczkolwiek oczywiście bić trzeba. Firouzja zagrał nieopatrznie, bardzo nieuważnie tutaj zagrał goniec E4, nieopatrznie właściwie się chyba mówi, nieopatrznie, nie nieopatrznie, bo nieopatrznie goniec E4 z atakiem na pionka i na wieżę. No i teraz, moi drodzy, następuje piękne DC i okazuje się, że po goniec H1 jest wieża A7, bicie i C7 i tak ta partia chyba już po wieża A7 się poddał Firouzja, natomiast ta pułapka jest jedną z najładniejszych pułapek, które w ogóle kiedykolwiek widziałem w szachach, także generalnie warto ją zawsze pokazywać, bo tutaj jest po prostu koniec partii. Tak nie było. Po C4 mój rywal zagrał posunięcie F6. Ja zagrałem hetman A4 szach, no bo powrót skoczka, kiedy czarne zagrają tutaj D4, jest zasadniczo bardzo słaby, dlatego gramy hetman A4, żeby wymusić najpierw ruch C6 i teraz gramy skoczek F3. No i chcemy powiedzieć, że są tutaj pewne mankamenty gry czarnych, mianowicie na D4 mamy hetman B3 i atakujemy tego pionka. Gdyby na przykład stał pionek na polu C6, czyli gdybyśmy zagrali tutaj D4, znaczy po pierwsze tutaj być może nawet można zbić na C4, to jest zupełnie niewykluczone, ale nawet ta pozycja z pionkiem na C7 może być dla czarnych nieco lepszą wersją, chociaż to trzeba byłoby sprawdzić. Ja natomiast miałem przygotowane hetman A4, C6, skoczek F3.
D4, nie jest to jedyny ruch, ale taki najbardziej naturalny. Hetman B3 z atakiem na pionka. I teraz czarne muszą jakoś zadecydować, co grać. Paradoksalnie niegłupim ruchem jest powrót gońca na C8, bo ten goniec tu nie stoi najlepiej. Natomiast czeski zawodnik zagrał B6, które jest ruchem z jednej strony naturalnym, ale z drugiej strony jest ruchem najbardziej odpowiedzialnym, bo pionek C6 jest teraz pionkiem, który już będzie tutaj zawsze lekko osłabiony, nawet nie tak lekko, bo widzimy, że goniec stanie na polu G2, widzimy, że będzie działał na przekątnej G2, H1, A8, w związku z czym ten pionek tutaj może być potencjalnym problemem, a nie bardzo będziemy go mogli przesunąć, no bo ta wieża póki co jest tutaj osłabiona, no i w ogóle białe pola widzimy tutaj już są osłabione, pole E6, F7, a jak jeszcze dodamy do tego tutaj tą przekątną, no to może być dość nieciekawie. Ja zagrałem ruch skoczek H4, tutaj generalnie już moje po B6 te przygotowania nie były jakieś wyjątkowo głębokie, tutaj oczywiście można zagrać inaczej, można zagrać goniec G2, natomiast po goniec G2 prawdopodobnie następuje E5 i sobie jakoś tam gramy. Pozycja jest oczywiście ryzykowna białymi, bo tutaj łatwo można w jakieś ataki matowe wpaść. Czarne niby nie rozwijają figur, ale no przestrzeń mają fenomenalną. Także trzeba uważać. Natomiast ja skoczek H4 sobie popatrzyłem, no i po odejściu na D7 moja teoria się skończyła. Jedyne, co sobie popatrzyłem przed partią, że ciekawe jest, przepraszam, goniec E4 z atakiem na wieżę, F3 tak i D3, no i taka wyjątkowo nietypowa pozycja to oczywiście woda na mój młyn. Bardzo chciałem taką sytuację grać, no nigdy w życiu nie widziałem czegoś takiego na szachownicy u siebie po 10 ruchach, coś takiego gdyby stanęło, to poezja. Zresztą i tak było ciekawie, ale no taka pozycja to oczywiście coś pożądanego. Jak przeciwnik zagrał goniec D7, no to musiałem zacząć troszeczkę myśleć, co zawsze boli, ale postanowiłem zagrać goniec na G2. Wydawało mi się to dość naturalne. Tego ruchu raczej się nie boję, bo po pierwsze mogę nawet napaść na mata w jednym ruchu. Jakby się przeciwnik połasił, to mogę tego mata dać. A po drugie, no nawet jakbym odszedł skoczkiem z atakiem na piona, to po E5 ta pozycja może gdzieś tam być ryzykowna dla czarnych, chociaż jakiegoś konkretnego ruchu nie widziałem. Natomiast zostało zagrane pogoniec G2 E5 od razu. Ja odpowiedziałem ruchem E3, żeby w miarę możliwości otworzyć pozycję, bo zauważmy, że białe mają trzy wyprowadzone figury, czarne de facto właściwie jedną albo nawet zero, bo tego gońca to ciężko liczyć jako wyprowadzonego, więc jeżeli pozycja by się otworzyła, to białe mają tutaj oczywiście pewne prawo sądzić, że ich pozycja jest po prostu lepsza. Także E3 jest właśnie z celem otwarcia pozycji i teraz nie jestem pewien, czy przeciwnik nie popełnił błędu. Oczywiście trudnością tego typu pozycji jest to, że wybór jest spory, a kierunek gry trudny do zrozumienia, bo niewykluczone, że w tej pozycji na przykład dobrym ruchem jest, kto wie, skoczek H6, żeby skoczka na F7 ustawić, albo może goniec D6 trzeba zagrać, żeby szybko skoczek E7 i roszada. Z kolei po goniec D6 na przykład białe mogą F4 zagrać, żeby wszystko wisiało i trzeba tutaj wszystko liczyć. Także już w tym momencie po zaledwie 10 ruchach jest bardzo dużo możliwości. Nie wiadomo, może skoczek A6 z ideą skoczek C5 jest ciekawe. Czy boimy się bicia, czy się nie boimy. Bardzo dużo pytań i przeciwnik zagrał goniec C5, co mi osobiście wydawało się słabe, a na pewno podejrzane, bo słabe to tutaj zawsze jest pewna niepewność, ale podejrzane, no bo ja stosunkowo naturalnie, tak mi się wydawało, zbiłem, chociaż no zaraz zobaczymy, bo może to, co zrobiłem, było głupie, bo tutaj myślę, że mogę dużo rzeczy zrobić, mogę zrobić roszadę i poskoczek E7, bo tego się spodziewamy zapewne, może nawet zagrać tak i po tym D3 i F4. To też może być dość dobra pozycja, bo chociażby ten goniec tu jakoś dziwnie stoi, może trzeba nim cofnąć. Ale jakoś to mi się nie podobało, dlatego zbiłem goniec D4. Jeżeli następuje bicie pionem, to ta pozycja wydawało mi się już być dobra dla białych, bo po prostu idę skoczkiem na E4 dość szybko i fakt dość niefortunnego ustawienia figur czarnych tu się zaczyna rzucać w oczy. Dlatego goniec D4, teraz skoczek na F3 zagrałem. Uważałem, że powinienem się spieszyć, bo gdyby ten skoczek na przykład stał na F5, to ta pozycja już nie jest taka fajna, bo ja nie za bardzo chcę zbić, bo jak tu wyląduje skoczek, to jest niefajnie. Natomiast teraz jest właśnie chyba najciekawszy moment partii z punktu widzenia niezagranych posunięć, bo mój przeciwnik zagrał goniec E6, które wydaje mi się słabe, natomiast bardzo ciekawe było goniec F5, które przyznam się bez bicia podstawiłem. I to jest ruch, którego podstawiać się nie powinno, bo o co chodzi? Chodzi o to, że czarne niemal na wszystko mogą goniec D3 zagrać. W szczególności na roszadę goniec D3 może nastąpić, bo na bicie jest bicie tutaj. Więc to jest nieciekawe. No chyba że ja mogę zagrać D3 i na bicie, bicie zagrać tak i król E2, no to tak można jakoś próbować, ale D3, no powiedzmy skoczek, nawet można goniec C5 teraz zagrać z atakiem na tego pionka. Jakoś tak troszeczkę się tego obawiałem. I tutaj jestem bardzo ciekaw, co ja powinienem zrobić, bo mogę oczywiście zbić i zagrać skoczkiem na C3, Nawet marząc o ruchu skoczek B5, bo tu widzimy, że goniec operuje po tej przekątnej dość dobrze, ale to goniec D3 wskakuje. I to też zapewne nie jest koniec wariantu, bo nadal można spróbować skoczek B5, ale no tego to już bym się bardzo bał. Jakieś tego typu historie na przykład, gdzie tutaj mój król stoi prawie w macie, gdzie goniec się nie może rozwinąć, skoczek idzie na E7. Matko Boska, no nie wiadomo, co tu się dzieje. Może być tak, że białe wygrywają, bo no, jeżeli nie dostajemy mata, to może jest dobrze, no ale kto wie, czy tutaj jakieś tego typu rzeczy się nie pojawią. Także goniec F5, bardzo ciekawy ruch, jestem naprawdę ciekaw, jak powinienem na to reagować, bo pozycja jest bardzo wymagająca. Może skoczek E2, skoczek C3 powinienem zagrać i na to coś, nie wiadomo właściwie co. Natomiast no, ryzyko tego, że ten goniec się zadomowi na polu D3 jest dość duże i wtedy nie mogę rozwinąć gońca z C1. Nastąpiło goniec E6, który jest ruchem moim zdaniem po prostu złym, bo ja zbiłem, zbiłem i zagrałem D3 i rzecz teraz w tym, że białe się szybko rozwijają, to znaczy czarne raczej muszą skoczek E7, goniec E3, hetman zaatakowany i skoczek C3. Ten ruch wydawał mi się dość dobry, dlatego że teraz hetman D3 po prostu nie działa, to znaczy na hetman D3 mam skoczek B5, tak sądziłem. Bicie, bicie skutkuje problemami z polem C7, bić nie można z uwagi na bicie wieży, a po odejściu królem to być może mogę zagrać po prostu nawet goniec B6 albo skoczek A7, albo wieża A7, albo nawet mogę dać szacha, wydawało, no albo o, roszada chyba najbardziej mi się podobała i za chwilę wieża D1, bo no jakoś nie wierzyłem, że ta pozycja może być dla czarnych dobra, które się no nie mają w jakiś sposób łatwo rozwiązywać, także tu byłem wielce optymistycznie nastawiony. Jeżeli czarne nic nie robią, ja się spodziewałem na przykład ruchu takiego jak roszada, no to tutaj mogę pomyśleć albo o roszadzie, albo o długiej roszadzie, albo o wieża D1. Chyba długa roszada jest najciekawsza, żeby przesunąć pionka. A no i jest oczywiście jeszcze ruch skoczek F5, żeby bić na E3, na co wydawało mi się, że mogę właśnie spróbować roszady i nawet w tym miejscu ten ruch skoczek B5 też może działać. Tutaj oczywiście pamiętajmy, że tego typu bicia to ja zawsze mam coś takiego i nawet na szach tu się nie przejmuję, a na bicie hetmana mam te dość eleganckie widełki, które tutaj zawsze się będą pojawiały. Jest to jeden z motywów, także po hetman D3, skoczek B5, wydaje mi się, że to jest zawsze bardzo ciekawe i ja mam minimum rekompensatę, a najprawdopodobniej coś więcej, bo na przykład w takiej pozycji kto wie, czy nie mogę zbić po prostu skoczkiem i chociaż ten skoczek wydaje się dość dziwny, to zaraz się okaże, że czarne nie mają jak się bronić sensownie przed ruchem wieża D1 szach. Także tutaj był ciekawy moment, natomiast przeciwnik po linii najmniejszego oporu, to znaczy ruch logiczny, ale zarazem no, nie stawiający przed białymi większych problemów, bo ja biję, biję, zagrałem tutaj długą roszadę. Z daleka myślałem, że C5 może być niezłe, żeby uniemożliwić krótką roszadę, ale po skoczek D7 bicie, bicie, nie byłem pewien, na ile ta pozycja jest dla mnie rewelacyjna. To znaczy czarne tutaj uniemożliwiają mi zagranie D4. Ja co prawda mogę tutaj kombinować, może jakiś materiał oddać, może próbować skoczek E4 z planem skoczek D6, ale nie byłem pewien tej pozycji, no bo jakoś tak wizualnie wydawało mi się, że czarne może tutaj się są w stanie wybronić, dlatego zagrałem posunięcie długa roszada. Czarne odpowiedziały skoczek D7 na roszadę. No mogę tego pionka po prostu po szachu wziąć prawdopodobnie, więc skoczek D7, rozwijając i wyczekując. I teraz zagrałem ruch D4, znaczy D4, żeby no, otworzyć pozycję, żeby wykorzystać to, że mam wszystkie figury w grze. Nie wiem, czy to najlepszy ruch, ale wydawał się najrozsądniejszy. Czarne zbiły, ja goniec D4 i nastąpiła roszada. Tutaj wydawało mi się, że dość istotne są konsekwencje ruchu C5, na co planowałem wieża E1, taki skoczek D5 i teraz na skoczek na E5 bicie taki F4 i wydawało mi się, że ta pozycja powinna być dobra. To znaczy można hetman H6, żeby związać tego pionka, ale ja odchodzę i prędzej czy później tutaj zbiję i król czarnych w centrum. No, stawiam, że jest dobrze, aczkolwiek oczywiście no, może się okazać, że kto wie, no może tu się wszystko broni, choć nawet tutaj na końcu mam wieża bije D4, pionek wisi, grozi hetman D5, no powinno być dobrze, ale kto wie. Zresztą oczywiście ja po C5 mogę w najgorszym razie też wrócić i wieża ma fajne pole na D6, zaraz czarne się w łatwy sposób nie rozwijają, z tym, że oczywiście tutaj już hetman nie operowałby po przekątnej A2 G8. W partii nastąpiła krótka roszada, ruch wielce logiczny, ale no nie jestem pewien, jak ocenia to komputer, natomiast mi wydawało się, że białe stoją tu znacznie lepiej. Mam wszystkie figury stojące wyżej, są taktyczne motywy, to znaczy widzimy, że po tej przekątnej gdzieś tam stoi król, te skoczki są takie dość chwiejne, hetman może być jakimś mankamentem, pionek C6, tutaj ewentualnie nawet motywy po tej przekątnej, goniec w centrum, no dużo rzeczy. Inna sprawa, że nie tak łatwo to wykorzystać. No ale zagrałem wieża E1, najprostszy ruch, atakuje skoczka, skoczek zagrał na F5. Tutaj zobaczmy, że na wieża E8 ja już mogę pomyśleć o ruchu C5 i na król H8 wskakujemy, hetman F7 i to jest taka dość intensywna, nieprzyjemna penetracja, która prawdopodobnie boli. Być może ja tutaj mogę najpierw zbić, no ale te idee zajęcia pola F7 powinny być tutaj nieprzyjemne. Zresztą pewnie jest więcej ciekawych opcji, dlatego czarne zagrały skoczek F5 z atakiem na gońca.
Ten goniec teraz musi coś ze sobą zrobić. Goniec zagrał, znaczy w teorii, bo ja zagrałem C5, no właśnie goniec, no trzeba się zastanowić, czy go wymienimy, czy nie wymienimy, czy robimy coś jeszcze innego. Ja zagrałem C5, bo policzyłem wariant król H8 bicie, musi skoczek D4, bo na bicie na B6 ja mogę zagrać goniec bije B6 i wisi skoczek na D7, a jeżeli nastąpi bicie, bicie, no to ta pozycja, mam pionka więcej, bicie na H2, no to wygląda słabo. Mi się wydawało, że z uwagi na bardzo słabą pozycję skoczka F5, pozycja białych powinna być niemal wygrana, bo stoję lepiej, wszelkie końcówki z tym pionkiem powinny być niemal wygrane, figury w centrum stoją, no byłem przekonany, że tu jest bardzo dobrze. W partii nastąpiło jednak skoczek D4, bicie, skoczek B6, no logiczne to było. I sądziłem, że stoję tu dużo lepiej, ale nie byłem na 100% pewien jak. Zagrałem wieża H4, spodziewałem się ruchu hetman D7, na co planowałem chyba wieża D1. Tutaj miałem wrażenie, że jeżeli wymienię hetmany, to pozycja jest po prostu wygrana, dlatego moim pierwszym ruchem kandydatem było hetman E6, ale nie mogłem doliczyć się, co jest po hetman H2, bo tutaj wieża H4, hetman F2, wieża H1, niby wszystko dobrze działa, ale po prostym H6 bicie nie wygrywa, a ja oddałem dwa pionki. Także zmieniłem tutaj plany i zagrałem posunięcie wieża H4 od razu, a przeciwnik hetman G2, które widziałem, ale wydawało mi się podejrzane. Zagrałem hetman C2 z atakiem, F5 obronił się od mata. Tu raczej widzimy, że posunięcie typu H6 no to bardzo ryzykowne, bo i pole G6 się tutaj pojawia, być może nawet od razu można próbować wjeżdżać hetmanem i na to właśnie wygrywać, być może w taki sposób, że dajemy tutaj szacha, wieżą wskakujemy. Trzeba oczywiście policzyć, czy no na przykład taki ruch nie remisuje, bo tu skoczek D2 już skoczek D1 nie działa, ale być może jestem w stanie najpierw zagrać tak i na to zagrać tak i może przed tym nie ma obrony, tak może w zupełności być. Dlatego nastąpiło F5. No i teraz jestem zadowolony z tego, co zrobiłem, bo zagrałem hetman E2, no grozi tutaj hetman H5, skoczek D5. Teraz co prawda policzyłem, że hetman H5, H6, wieża E6 prawdopodobnie nie wygrywa, bo jest szach, skoczek D1 i teraz czarne mogą być może zagrać skoczek F6 i za chwilkę szykować nawet nacisk na skoczka D1. Ta pozycja wygraną nie jest, a może zaraz się okazać, że jest wręcz na odwrót. Dlatego mimo początkowego entuzjazmu wobec planu hetman H5 z atakiem na mata, pomyślałem, przecież ja chciałem wymienić hetmany. I miałem tu możliwość wieża C4, żeby przygotować ruch F3, ale ostatecznie uznałem, że zagram F2, F3 od razu, wymuszając bicie. I ta pozycja, jeżeli odejdę skoczkiem, to jest, myślę, łatwo wygrana, dlatego przeciwnik zbił, zbił. I tutaj też sądziłem, że jestem o krok od wygranej, dlatego że Pionki przeciwnika są troszkę słabiej ustawione niż moje, ale kluczowe jest to, że ja mam i aktywniejsze wieże, no i najważniejsze, mój król jest dużo lepszy od króla przeciwnika. Ja jestem o krok od tego, żeby zagrać wieża C4, wieża E6, atakować, mogę też spróbować zająć siódemkę, nawet motyw tego, że król jest na ósmej linii i są maty w różnych momentach po ósmej linii też tutaj odgrywa niebagatelną rolę. Przeciwnik zagrał wieża E8, które wydaje mi się w ogóle ruchem wręcz przegrywającym. Myślę, że może jakiś taki ruch powinien zagrać i jakąś tutaj mocną obronę próbować budować, aczkolwiek no mi się wydaje, że to jest trudne do utrzymania. Ja mam tutaj mnóstwo planów właśnie i wieża C4 i czasami nawet jakiś taki plan królem mogę uskuteczniać. Natomiast wieża E8 wydawało mi się słabe, ja po prostu zbiłem król D2. Jeżeli jest mój ruch, to będę chciał przestawiać wieżę na pole A6, żeby zdominować wieżę przeciwnika. Tu przeciwnik zagrał król G8 i teraz biłem się z myślami, bo mogłem iść królem do przodu. Widzimy, że jego król na razie nie może wyjść, ale sądziłem, że być może lepiej od razu zagrać wieża A4 i ostatecznie tak zagrałem. Wieża E7, wieża A6 i tutaj przeciwnik próbował szukać aktywności. Jeżeli gra tak, no to wydaje mi się, że ja mogę wręcz iść na taką pozycję, która wydawała mi się po prostu wygrana, że ja tu gram F4 i prędzej czy później przeciwnikowi zabraknie ruchów i albo się wycofa i straci pionka A7, albo pójdzie wieżą tutaj i straci pionka na C6. Także tę pozycję oceniałem jako wygraną. Dlatego on tutaj zaczął szukać jakiejś aktywności, ja tej aktywności nie daję, znowu szuka, ja przechodzę królem. No i ostatecznie tutaj król F4, być może to nie miało sensu, ale z drugiej strony nie widziałem, co on miał robić i tutaj logicznie doszło do takiej pozycji. Ja oczywiście mogę bić, ale jeżeli mogę uniknąć bicia, to to jest ze wszechmiar logiczne i tutaj G6. I to jest właściwie ostatni ciekawy moment tej partii z punktu widzenia białych, bo ja zagrałem król E5, które jest naturalne, chcę iść królem na F6, przeciwnik zagrał wieża G2 i ja teraz zamiast zbić, co zaraz zresztą zrobiłem, bądź zagrać król F6, to nie ma znaczenia, oba ruchy są równie silne. Ja zagrałem król F4 z powrotem i być może pozwoliłem tutaj przeciwnikowi na zagranie król G7, tak, i nawet tutaj można iść tym królem, bo król na H6 to ja chyba gram G4 i są motywy matowe, ale można próbować właśnie ruchu król F6. No i to jeszcze trzeba się zastanowić, czy to na pewno jest wygrana pozycja. Na moje szczęście przeciwnik wrócił, ja zagrałem tak, on znowu poszedł wieżą na pole G2 i ja teraz zagrałem król F6, które po prostu policzyłem do końca, że wygrywa. Ciężko zresztą, żeby to nie wygrywało przy tak aktywnym królu. A dlaczego ja tyle się tutaj biłem z myślami? Bo na początku po wieża G3 wieża bije A7, H6 bądź H5, to nie ma znaczenia. Ja z jakiegoś powodu liczyłem głównie ruch tym pionem, który jest bez sensu, bo ja wygrywam po prostu marszem piona A. I tak było tak, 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 tak. No i problem jest taki, że ja grożę wieża B7 A7, te pionki wcale szybko nie idą, daleko nie dochodzą, ja zawsze złapię pionka, a jeszcze mam taki motyw, który zresztą wykorzystałem w partii, wieża tu, szach tu i napadam na mata, moi drodzy. Bicie tutaj nie jest szachem, bo pionek na C6 gra w mojej drużynie, przesłania mojego króla z boku. No i tu przeciwnik się poddał z uwagi na to, że po tym ruchu gram po prostu A7. Pionek może iść do przodu, no ale ja tutaj nawet nie muszę bić, znaczy nawet nie muszę tego robić, mogę najpierw zagrać tak i dopiero w tym momencie mogę dorobić hetmana. Tego pionka sobie złapię w ogóle z tyłu, komfortowo go wygram i na przykład pionkiem H wygram partię, ale sama wieża też tutaj zrobiłaby robotę. Wyszła zatem stosunkowo dobra partia z mojej strony. Wydaje mi się, że dzisiaj nie popełniłem chyba żadnego błędu. Może był tam w debiucie jeden niemrawy moment, może w tej wieżówce lepiej było, znaczy trzeba było od razu zagrać król F6, nie wracać, ale ostatecznie bez konsekwencji. Także cieszę się, wszedłem w nowy sezon Ligi Czeskiej zwycięstwem, drużyna również wygrała mecz, także jest sympatycznie. Tyle na dziś, moi drodzy. Zachęcam do komentarzy, do podnoszenia łapek i zachęcam oczywiście do skorzystania z opcji patronowania mojemu kanałowi, jeżeli ktoś sobie może na to pozwolić. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!